To się czuje, to już od dziecka już po prostu, co więcej, no nie wiem, no po prostu to się czuje, to jest we krwi i myślę, że każdy z naszych terenów to ma, nie tylko my.
W domu od dzieciństwa muzyka była gdzieś na pierwszym miejscu.
Miałem taki fotel.
Mój pierwszy instrument to, to nie była perkusja.
Na fotelu y, sobie usiadłem i klawisze położyłem na, na oparcie tego fotelu.
Wziąłem ten bas tak z przypadku.
I co, grałem nosem.
Wchodziłam do ogniska muzycznego,
Coś się umiało, no i zacząłem.
skończyłam organy,
W wieku dziewięciu lat zrezygnowałem z tego, nie podobały mi się nuty.
później chodziłam do szkoły muzycznej, tak skończyłam flet poprzeczny.
Stwierdziłem, że już, już chcę grać po weselach.
Na akordeonie, trochę na klawiszach.
Ale szło mi jak mi szło, <laughs> czyli bez szału.
Później się zapisałem na taką orkiestrę, gdzie się nauczyłem właśnie na saksofonie.
Powiem, za moje zarobione pierwsze pieniądze kupiłem sobie perkusję.
I do tej pory tata mi to wypomina.
I stwierdziłem, że założę jakiś inny, swój, no i tak powstało TerazMy.
Gram. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeszcze siedem, jeszcze osiem, jeszcze dziewięć, jeszcze jedno i dawaj ciupakę i idzie.
Region, z którego pochodzimy, ma na pewno duże znaczenie w muzyce, którą na co dzień promujemy, gramy. Wpływa bezpośrednio na muzykę, którą przekazujemy. To jest taka muzyka, którą można posłuchać, można potańczyć, każdy się gdzieś odnajduje. Lubimy to po prostu, no i to gramy, przekazujemy to w takiej formie, jaką po prostu chcemy czuć.
Zazwyczaj słyszymy pozytywne opinie, e, wiadomo, i no, jeśli też chodzi, to bardzo się cieszymy, że w gronie, w gronie tych najmłodszych mamy też jakieś poparcie. Dużo właśnie dzieciaków jest, słucha nas, tańczy. Mieliśmy ostatnio konkurs, gdzie naprawdę było dużo dzieci, które tańczyły i śpiewały nasze piosenki, to nas bardzo podbudowało.
Piosenki znają na pamięć, od rana już słuchamy na YouTubie. Możemy sobie zdjęcie z wami zrobić?
Pewnie, że tak.
Tak?
Jeżeli chodzi o dowody sympatii, to bardzo się cieszymy, jeżeli je otrzymujemy. Są to na pewno maile. Dużo osób do nas pisze mailowo, na Facebooku. E, ostatnio nawet sytuacja w Kielcach. Obecnie też studiuję w Kielcach i idę sobie po galerii, idę i nagle słyszę ni stąd zowąd takiego Janicka, jak w prawo, w lewo. Nie wiadomo co, nagle wy, wylatują kucharze z jakiejś tamten i słuchamy, słuchamy was, słuchamy, możemy zdjęcie, zdjęcie. Nie, no, to jest naprawdę bardzo fajne. No i wielokrotnie dużo takich sytuacji miałam, czy dziewczynki podbiegają na ulicy, pytają. Naprawdę, to jest super.
Lubię to robić, bo lubię, jak gram wesele, widzieć ludzi, którzy tam na przykład jak gram na gitarze czy coś, to patrzą na mnie, skrzywiają się, że super, super to idzie. No, trzeba, trzeba to poczuć po prostu. Tak jak ktoś słucha rock'n'rolla, jest, to tak samo ja w tym folku czuję takiego rock'n'rolla.
Wiem, że ty znaczysz dla mnie naprawdę wiele. Wiem, że my, nasze spotkanie to było przeznaczenie.
Muzyka nie może być tylko taka do słuchania, tylko właśnie można też ją wykorzystać do takich właśnie celów, jak na przykład taniec czy coś, żeby można było spędzić fajnie jakoś czas z przyjaciółmi, przy zabawie, przy, przy śpiewaniu, żeby było również łatwo do zaśpiewania, no i żeby słowa były też proste, a nie jakieś takie niezrozumiałe.
Wiele zabawnych sytuacji można czasem zaobserwować, które się w takich imprezach wydarzają. No, są różne e, przypadkowe. No, na przykład zdarzyło się, że pani młoda nogę złamała, na oczepinach była już na wózku. No różne, przeróżne są sytuacje.
Będzie dobrze. Nie będzie. Będzie. Nie ma piwa. Ale są pieniądze. A grałeś wczoraj wesele? Grałem. No to co? Zarobiłem.
No, ale wy się bawicie dalej cały czas, nie?
Dużo zapytań na pewno jest o winkopije. To jest naprawdę, myślę, że jeden z takich, z takiej trójki, co bym wymieniła, na pewno czy pani puszcza się, to no to jest hit wesel. Takiego Janicka, no to wszystkie po prostu takie, co akcent góralski, pod nogę i na wesoło.
Czy pani puszcza się ta podoba? Czy pani sekret ten wyznać chce? Czy pani puszcza się ta podoba? Pani mieszka w moim śnie. Czy pani puszcza się ta podoba? Czy pani sekret ten wyznać chce? Czy pani puszcza się ta podoba? Pani mieszka w moim śnie.
Staramy się robić to jak najlepiej, czyli zrobić to w takim stylu, żeby to wpadło do ucha i było wesołe. Oczywiście nie jakieś to wulgarne strasznie, tylko takie na, na poziomie. Także myślę, że to się ludziom bardzo podoba i, i cenią to, dla, dlatego nas, jak widać, dość lubią.
Woda sodowa nie, myślę, że nie. Z wodą sodową trzeba uważać. Jak, jak wyszczeli, to już będzie za późno.